Dzisiaj zapraszam Was na unboxing mebli, które przyszły na balkon, które zamówiliśmy. Hussein już właśnie zaczął wszystko rozpakowywać, to tylko Wam pokażę, gdzie to będzie stało, z jakim widokiem tutaj będziemy jedli śniadanie, dlatego że pojawiły się właśnie już komentarze, że o, wyprowadzamy się za AKBUK, nie będzie takiego fajnego śniadania na świeżym powietrzu. Słuchajcie, nic bardziej mylnego, dlatego że tutaj, pomimo tego, że nie będziemy mieć ogrodu, wciąż będziemy jadać śniadania na świeżym powietrzu. Mamy tutaj bardzo duży balkon właśnie przy samej kuchni. To wiecie albo nie wiecie, to za chwilę zobaczycie, ale tutaj właśnie mamy kuchnię. Mamy duży kwadratowy balkon i z takim widokiem będziemy jedli tutaj śniadania i nasze mieszkanie ma widok jakby dwustronny. To znaczy, że z jednej strony, tu gdzie jest kuchnia i salon, widzimy góry, ale z drugiej strony, tam gdzie mamy sypialnię, będziemy budzić się z widokiem na morze. Jak szukałam mebli, to stwierdziłam, że nie będę też dużo inwestować, dlatego że poprzednie meble kupiliśmy w AKBUK bardzo drogie i stwierdziliśmy, że to jest taka inwestycja niepotrzebna, dlatego że to wiecie, i tak się wszystko zużywa, stoi na słońcu, kurzy się. Dlatego teraz poszukałam w internecie takie najmożliwsze, najfajniejsze oferty, które są też najfajniejsze cenowo i wybraliśmy takie bardzo wygodne, fajne metalowe mebelki na taras w kolorze. Kolor poduszek będzie beżowy, dlatego że ja wszystko urządzam w kolorze beżowym. To Wam pokazywałam już właśnie w poprzednim filmie, jakie firanki zawisły w naszym tureckim salonie i jakie zasłony zawisły w naszym tureckim salonie. To teraz jeszcze raz przebitka tego balkonu, taki duży balkon i za chwilę weźmiemy się właśnie za montowanie tych mebli. Postawimy i myślę, że zaczniemy nagrywać stąd filmy z tureckim właśnie śniadaniem i powiem Wam, że pomimo tego, że mieszkamy tutaj na takim powiedzmy blokowisku wieżowców, to bardzo doceniam fakt tego, że te wieżowce są od siebie w jakiejś takiej odległości i oprócz tego mamy tutaj właśnie piękny widok, wiecie, na góry. Jest tutaj nieziemski widok rano, dlatego że tutaj wschodzi słońce. Za tymi górkami wschodzi słońce. Ja to już pokazywałam na jakichś filmach jakieś przebitki, ale na pewno nagram Wam jakieś śniadanie, albo właśnie rano, bardzo wcześnie rano piję tu kawkę, więc też zrobię przebitki. Tutaj mamy normalny balkon i właśnie takie barierki, tylko wiecie co? Przez to, że mamy naszą pysię, proszę, wygrzewa się, ale jak inteligentnie, główka w cieniu, a tutaj reszta na słońcu. I ona jest bardzo rozsądna i tak patrzy łapkami przez barierki i myślę, żeby nie wyskoczyła. Natomiast bardzo się boimy i żeby uspokoić nasze sumienie, I żeby ona mogła skorzystać właśnie z tych balkonów, to założył Hussein takie siatki. I teraz wiecie co, takie spokojne sumienie, bo tak to ja ciągle byłam w jakimś takim stresie, jak ona biegła na ten balkon i wiecie, wiedziałam, że nie wyskoczy, że nic się nie stanie, ale i tak człowiek, wiecie, ma taki niepokój, no. Także wracam do salonu i będziemy montować właśnie te mebelki i na końcu zobaczymy efekt. Fajnie, arbuza też sobie trochę zjem i widzicie, tutaj już wszystko leży, jest rozpakowane. Te meble powiem Wam na końcu, bo muszę się zastanowić, ile kosztowały. Bardzo fajne beżowe poduszki, widzicie, ja tak wszystko wybierałam w beżu. Ja Wam kiedyś mówiłam, jak tak nagrywam nieruchomości, że moje mieszkanie, mój dom chciałabym właśnie urządzić w kolorze takiego beżu, drewna, no i tak się dzieje. I tutaj jesteśmy akurat z Husajnem zgodni, żeby to wszystko było takie bardzo naturalne, jednolite, więc wybrałam takie poduszki, a powiem Wam, że też wybrałam jasne poduszki z jednego względu. Jak ja w AKBUK miałam te meble białe, bardzo ładne i właśnie te ciemne poduchy, to one mi wypłowiały na słońcu w momencie. Po prostu ciemny kolor na słońcu nie może być, a to jest jasne i ono tak na słońcu nie wypłowieje, więc bardzo też fajnie, dlatego że zwracałam uwagę, żeby te pokrowce były ściągane, żebym mogła właśnie je wyprać i powiem Wam, że dość fajne za tą cenę, jak powiem na końcu, to wydaje mi się, że dość fajnie to wygląda. Hussein zobaczył, jaka jest instrukcja, będzie składać te meble. Też właśnie tutaj postanowiliśmy, żeby te meble były, wiecie co, metalowe, bo mieliśmy teraz meble w AKBUK plastikowe i one były fajne, tylko właśnie bardzo duże. My nie chcemy takich ogromnych mebli na ten balkon, dlatego że po prostu to będzie taki, o, to będzie taki właśnie stolik kawowy, tak jak tutaj widzicie, też właśnie w drewnie, więc beż, drewno, białe. Taki właśnie tylko na kawkę, ale też możemy zjeść jakieś śniadanko, coś porobić i właśnie metalowe meble. I powiem Wam, że bardzo mi się te metalowe meble podobają. Będziemy nadzorować pracę Husajna i ja zjem sobie trochę arbuza. I powiem Wam tak, że najpierw w ogóle jak urządzaliśmy AKBUK, to bardzo podobały mi się właśnie meble ratanowe. Takie duże, właśnie wybraliśmy takie białe, takie niby ratan, ale to był plastik. Dlatego, że w Turcji ratan nie ma sensu i teściowa nam odradzała, dlatego, że ona ma meble ratanowe, bardzo drogie, właśnie na swoim balkonie w Ankarze i przez słońce ten ratan jej popękał. Natomiast jeśli chodzi właśnie o plastikowy, taki podrabiany ratan, to on jest bardzo wytrzymały. Wiecie co, on w AKBUK na takim gorącu słońcu wytrzymał, nie popękał, nic się z nim nie stało, bardzo łatwo go wyczyścić, więc to też jest właśnie ważne, w jakim klimacie, bo tak jak w Polsce ratan może Wam wytrzyma, ale w Turcji ratan nie ma sensu.
Po prostu wydane bardzo dużo pieniędzy i to się strasznie niszczy. Tak teraz właśnie podobają nam się metalowe meble i tutaj jest takie duże centrum AVM Kusadasi i tam jest bardzo dużo takich, jest Starbucks, jest bardzo dużo sieciówek, kawiarni, czyli to, co ja uwielbiam najbardziej i właśnie w tych kawiarniach wszędzie są metalowe meble z poduchami. No i maksymalnie mi się te poduchy i metalowe meble podobają, dlatego że to jest też takie bardzo proste, minimalistyczne, neutralne i w ogóle oczywiście wszystko zamawiałam na Trendyol, czyli takie tureckie Allegro i tam oglądałam zdjęcia, jak ludzie sobie właśnie wyposażają w Turcji balkony, tarasy i bardzo ładnie i elegancko te meble właśnie wyglądały we wnętrzach, które były takie minimalistyczne, naturalne i nowoczesne, więc wydaje mi się, że już jestem taka usatysfakcjonowana właśnie jak te meble wyglądają, dlatego że cena jest naprawdę rewelacyjna. Pierwsza sofa, tak naprawdę to pierwszy fotel już za nami. Powiem Wam, nie było łatwo, dlatego że bardzo mocno trzeba naciągnąć ten metal, żeby się ze sobą zszedł jakby. Wiecie, to są bardzo tanie fotele, ale jestem bardzo zaskoczona efektem, dlatego że nawet Hussein jest zaskoczony efektem, dlatego że te meble nie są wcale takie małe i nie są wcale takie, wiecie co, jakieś dziadowskie, bardzo elegancko ten mebel wygląda. Ja tak jeszcze usiądę i zrobię Wam na końcu jakieś przebitki, ale naprawdę jest bardzo wygodnie, fajne, głębokie, wiecie co, fotele. Bardzo głęboko się tu siedzi, bardzo miękka poduszka. Niektóre poduszki trochę jak naleśniki, bo one były w transporcie, ale naprawdę przewygodnie sobie tutaj właśnie tak będę siedzieć, leżeć. Super. No to składamy resztę i powiem Wam, że wydawało mi się, że nawet te meble będą takie, wiecie, może nie pasowały tu, że małe, ale to naprawdę nawet wydaje mi się, że jest wygodniej niż w AKBUK. Jest taki właśnie na pół leżąco można się tutaj nawet kłaść.
I will learn this very easy.
Trudne?
Nie, pierwsze była, ale teraz oczywiście łatwe.
Łatwe. Teraz jest łatwiutkie, no to, ale w ogóle wiecie co, bardzo ładne są wykończenia tych foteli, dlatego że można było tutaj właśnie przyczepić takie drewienko. Bardzo fajnie wyglądają, naprawdę, tak w ogóle bardzo synchronizują się z moją kuchnią i tym, co ja sobie tutaj właśnie zażyczyłam i naprawdę nie wygląda ten fotel tak słabo. Naprawdę fotel prezentuje się całkiem nieźle. Tutaj jak będzie za chwilę cały komplet. Tą butlę przesunę bardziej do rogu z gazem. Taki bardzo loftowy tutaj wystrój tego mieszkania. I spójrzcie, widok na góry, no i można tutaj siedzieć. To Hussein skręcę, ja Wam jeszcze pokażę właśnie, że tutaj te poduszki są fajne, takie puchate, a ta jest jak naleśnik, bo wiecie, w transporcie po prostu trochę je zmierzwiło, ale to nic, można później je napuszyć, nawet teraz spróbuję wyciągnąć. Bardzo jestem zadowolona, dlatego że wszystko ma pokrowiec i właśnie kolor beżowy, więc jest szansa, że mi to wszystko nie wypłowieje, <laughs> tak jak w AKBUK po prostu kolor granatowy stał się kolorem szarym, także mam nadzieję, że tu się już nie wydarzy. Hussein skończył montowanie prawie, dlatego że został stół. Ja zaczęłam gotować fasolę po turecku. Jak chcecie wiedzieć, jak taką fasolę przyrządzić, to zapraszam na film na kanale, gdzie Hussein po polsku tłumaczył, jak taką fasolę zrobić. I teraz kolejna rzecz, jaką Wam pokażę, to właśnie gotowe sofy na balkonie. Powiem Wam, że efekt mi się bardzo podoba i naprawdę jestem zaskoczona, że te sofy tak dobrze wyglądają, dlatego że spójrzcie. Sofy są naprawdę bardzo wygodne. Chciałabym nawet powiedzieć tak bardzo śmiało, że są bardziej wygodne od tych, które mieliśmy w AKBUK. Ustawiłam tą leżankę tutaj tak, dlatego że tutaj mam widok na górki. I już czuję, że jutro będzie wschód słońca, będę popijać sobie kawę i będę sobie tutaj leżeć. Tutaj mamy boiler, to pokazywałam Wam w innym odcinku i mamy dwa krzesła. Na razie tak schowałam to krzesło przed słońcem, ale tutaj trzeba będzie to jakoś rozdysponować, zrobić, schować te butle z gazem. Jakoś to tak może zrobić, może poproszę Husseina, bo tu na razie butla z gazem trzyma nam okno balkonowe, to żeby przesunąć. I chyba tak to będzie, wiecie co wyglądać. Tak ludzie robili na właśnie internecie. Tutaj dwa siedziska i tutaj sofa i tutaj stolik. Wydaje mi się, że bardzo fajne miejsce, żeby właśnie na chwilę odpocząć od kuchni. Pisia, o, nawet Pisia wskoczyła, podoba jej się, ona wie, gdzie jest dobrze. Jak Pisia wskoczyła, to znaczy, że jej się tutaj podoba. Patrzcie, Pisi się podoba, podoba ci się, Pisiu, od razu wskoczyłaś. Ona to jest francuski piesek, ona wie, co jest dobre i od razu wskoczyła, bo jej się tu bardzo podoba. Jakby takie podusieczki to są dla pieseczka tutaj zrobione, tak? Dla ciebie, Psiśko, jest zrobione. Oj, bardzo jej się podoba. Powiem wam, że jak tak wskoczyła, to już będzie miała fajny widok właśnie tutaj na góry, dlatego że nic nie widzi. Patrzcie, jak się ułożyła. Ja wam tu muszę nagrać. Podoba ci się, tak? Ładne podusieczki. Kto tak pięknie się położył? Od razu wskoczyła i już pięknie siedzi. Kto tak pięknie siedzi? Pisiuniu, popatrz. Kto tak pięknie tutaj siedzi? Co za piesek?
Wiecie co, to jest niesamowite, ona po prostu tak od razu wie, co jest dobre. Położyła się tutaj, leży. Hussein skręca stół, za chwilę tutaj postawimy, zobaczymy efekt końcowy. Ja lecę, dlatego że cebula mi się przypala, a piesek niech odpoczywa. Dla niego są te mebelki i widok. Hussein skończył już składać stół, więc teraz będzie efekt końcowy. Ja zdążyłam zeskrobać trochę przyrumienioną <laughs> cebulkę i nastawić tą fasolę. I teraz powiem Wam tak, Pysia już leży i jej się podoba, więc to jest najważniejsze, że pieskowi się podoba, bo to czy nam, no to nieważne, ważne, żeby Pysia już leżała. Dlatego teraz pokazuję Wam efekt końcowy, jak to wygląda. Tutaj widzicie już przez kotarę, że Pysia leży, czyli jej się bardzo podoba. Ale nie tylko psu się bardzo podoba, dlatego że mi również, to ja wybierałam te mebelki, dlatego uważam, że są cudowne. Słuchajcie, to w jaki sposób ona tutaj leży, od razu delektuje się tym miejscem, jest jej wygodnie. No to jest, wiecie, wielka rekomendacja dla tych mebli. Stolik jest takiej wielkości, bardzo fajny. To, co mi zależało, to żebym ja przy tym stoliku mogła sobie wypić kawę, mogła sobie postawić komputer, ale mogła również zjeść. To jest mały stolik, dlatego że wiecie, tutaj nie będziemy stawiać stołu obiadowego, dlatego że taki będzie w salonie. Tutaj mamy widok taki na górki. Będzie jutro wschód słońca, to na pewno muszę zrobić jakąś pogadankę przy kawie i tutaj przy wschodzie słońca pokazać Wam, jak to się prezentuje. Mebelki, powiem Wam, bardzo fajne. Ja rozpulchniłam te poduszki troszkę, dlatego że one były właśnie w podróży takie ścieśnione. Bardzo fajne na zamki pokrowce, bardzo łatwo będzie to utrzymać w czystości. Ładne takie drewniane tutaj wykończenie, sam stolik. Wiecie, jeśli chodzi o cenę tych mebli, to też była rewelacyjna, dlatego że ja Wam mówiłam, że te ceny są tak różne w Turcji, że na jednym portalu są za 7000 lira były te meble, na innym za 5000. Ja znalazłam za 4400 liry takie meble, to nie wiem ile to jest, około 500 zł chyba. Wydaje mi się, że jak na tą jakość i na to, jak one wyglądają, to naprawdę mega. Wyglądają bardzo estetycznie, bardzo elegancko, tak fajnie są wykończone.
W ogóle materiał, z jakiego zrobione są te pokrowce, też mi się podobają, dlatego że ja już szukałam wcześniej do AKBUK mebli, wiecie, ogrodowych i bardzo ciężko było fajne znaleźć. Te są naprawdę takie praktyczne, fajne. Hussein, podoba Ci się?
Obiad będzie dzisiaj. Teraz nie wiem, jak komfortowane, nie wiem. Ale super.
Wygodne.
Tak, ale bardzo dobre i nie czuję tańsze cena, wiesz? Normalna. Normalna cena bardzo tańsza, ale bardzo dobre.
No. No właśnie, powiem Wam, że nawet nie czuć tego, że to są jakieś takie tanie meble.
To nie plastyczne, wiesz, aluminium. To bardzo dobre.
Aluminiowe, powiem Wam, że naprawdę bardzo dobrze wyglądają. To 4400 liry. Też dobra cena, fajny kolor, wszystko mi się podoba.
Tak.
Będziemy dzisiaj tutaj jedli obiad, no więc fajnie. Dajcie znać, czy podoba Wam się nasz nowy balkon. Będziemy teraz zasiadać, jeść sałatkę z wczoraj. Fasola będzie na później, na wieczór, więc zrobimy sobie jeszcze taką wieczorną wyżerkę przy zachodzie słońca. Pysia, tak jak się położyła na tej sofie, widzicie, to ona już z niej nie schodzi. To jest jej sofa i ona leży. Po prostu ma taki uśmiech, banana ma na twarzy, jej się podoba, więc no, bardzo dziękuję. Przepiękne mebelki, super wygląda.
Nie, dziękuję. Twoje design, twoje myśleć.
No, ja myślę, Hussein robi, no, ale teamowo myślę, że efekt jest bardzo dobry.